Zniszczenie Sodomy i Gomory. Wielki pożar. W oczach Abrahama widać smutek. Czy wiesz dlaczego? Pan Bóg powiedział mu o strasznych grzechach, które miały miejsce w Sodomie. Ludzie żyjący w tym mieście byli źli, zarozumiali, zapomnieli o Bogu i zaczęli żyć bezwstydnie i chciwie. Nie słuchali głosu Pana, a do tego jeszcze naśmiewali się z Jego przykazań. Stwórca powinien więc ukarać tych zarozumiałych mieszkańców Sodomy. Abraham zgadzał się z Bogiem co do tego, ale co stanie się z Lotem, który kochał Pana? Czy on i cała jego rodzina będą musieli zginąć? Abraham modlił się, aby Pan Bóg nie karał sprawiedliwego razem z niesprawiedliwymi. Pan Bóg zgodził się na to, jednak pod warunkiem, że w mieście znajdzie się 50 sprawiedliwych. Niestety, nie znalazło się w Sodomie 50 takich ludzi, ani 40, ani 30, ani nawet 10. Jakie to smutne. Kochający Bóg posłał do Lota i jego rodziny dwóch aniołów. Mieszkańcy Sodomy chcieli zabić posłańców samego Boga, więc możesz sobie wyobrazić, jak bardzo źli byli to ludzie. Jednak nie udało im się to. W jednej sekundzie zbuntowani Sodomici stający przed domem Lota zostali oślepieni i nie byli w stanie nawet znaleźć drzwi. Wtedy aniołowie powiedzieli, że przybyli, aby zniszczyć to miasto, a Lotowi i jego rodzinie polecili je opuścić. Postawili im również jeden warunek. Mieli zostawić dom i nie zabierać ze sobą niczego. Tak niełatwo było pozostawić piękny dom, ładne ubrania, dobrze wykarmione bydło. Wszystko miało spłonąć. Lota i jego żonę nachodziły wątpliwości. Rankiem anioł wziął Lota, jego żonę oraz dzieci i wyprowadził ich za bramę domu. Pospieszcie się, żebyście i wy nie zginęli, powiedział. Potem Boży posłaniec ostrzegł ich, żeby się nie zatrzymywali ani nie oglądali za siebie.
Lot i jego dzieci posłuchali tej rady, ale żona Lota nie. Zrobiło jej się żal domu, bogatego gospodarstwa. Zapragnęła choćby jeszcze raz popatrzeć na swoje rodzinne strony i odwróciła się. W tej samej chwili nieposłuszna żona zamieniła się w słup soli. Za swoje nieposłuszeństwo zapłaciła wysoką cenę. Abraham stał na pagórku i ze smutkiem w sercu patrzył na Sodomę trawioną przez wielki pożar, który Pan Bóg spuścił z nieba. Dziękował też Bogu ciągle na nowo, że i w takiej sytuacji, kiedy wymierza surową karę, troszczy się o swoje wybrane dzieci, które są mu wierne. Na podstawie pierwszej Księgi Mojżeszowej, rozdział 19 oraz Ewangelii Łukasza, rozdział 17, wersety od 20 do 37. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.